Kraina Ostatniego Władcy. Ostatni Władca Wschodu, znany jako Ignis, przez wieki stał na straży Krainy Porannych Mgiel. Jego obecność była niczym serce bijące w samym sercu lądu, a jego oddech ogrzewał ziemię i sprawiał, że rzeki nigdy nie zamarzały. Zbudził się ze snu, gdy poczuł nowy, złowrogi chłód, który nadciągał zza Gór Mroku. Z krainy, gdzie noc jest wieczna, wyłonił się Lodowy Król. Jego armia, złożona ze skamieniałych wędrowców i ożywionych lodowych golemów, maszerowała, zamrażając wszystko na swojej drodze. Śpiew ptaków zamarł, zastąpiony przez trzask pękającego lodu, a rzeki, które były niegdyś życiodajnymi arteriami, stały się martwymi, błękitnymi wstęgami. Lodowy Król pragnął dotrzeć do serca świata starożytnego kryształu, by zagasić go wiecznym mrozem i pogrążyć świat w absolutnej ciemności. Ignis, choć stary i zmęczony, wiedział, że nie może na to pozwolić. Jego siła nie płynęła już z brutalnej siły ognia, lecz z mądrości wieków i niezłomnej woli. Jego skóra, pokryta tysiącami blizn, odbijała światło porannego słońca. Ruszył w stronę lodowej fortecy króla, gdzie ten gromadził swoją siły. Przemierzał zaśnieżoną ziemię i unikał zamrożonych golemów, by w końcu dotrzeć do lodowej twierdzy. Była to kolosalna budowla, wyrzeźbiona z błękitnego lodu, ziejąca lodowatym wiatrem i śniegiem. U jej bramy czekały na niego dziesiątki lodowych golemów i wilków o oczach jarzących się zimnym blaskiem. Ignis nie zawahał się, uniósł swój pysk i z rykiem, który rozbrzmiał na całą dolinę, wpadł w wir walki. Jego ruchy, choć powolne, były celne i precyzyjne, a jego ogień topił pancerze i niszczył maszyny. Przebijał, odrzucał, unikał mrożących uderzeń. Jego ciało paliło się od wysiłku, ale jego wola była jak stal. W końcu z bramy twierdzy wyłonił się sam Lodowy Król, gigantyczna postać w masywnej zbroi z lodu, dzierżąca ogromny, lodowy młot. Ignis parował jego ciosy, czując uderzenia, które groziły zmiażdżeniem jego kości, ale jego mądrość rosła z każdym ruchem. Wykorzystując chwilowe wahanie, zebrał całą swoją siłę i wykonał szybki atak. Zionął w jego pancerz ogniem, który roztopił go w ciągu kilku sekund. Zdezorientowany król nie zdążył zareagować. Z ostatnim rykiem wbił pazury w serce lodowego pancerza króla. Potwór zawył z bólu, a jego ciało runęło na ziemię, rozpadając się na tysiące rozżarzonych odłamków lodu, które natychmiast roztopiły się w powietrzu, dając nadzieję na nowy początek.